Dobra, widzowie, dzieje się. Tworzymy secik do Kacpra.
W ogóle myślałem, że tu będziemy składować te sztabki i te rzeczy różne takie.
No, są tu sztabki w tych skrzynkach.
Mi chodzi o to, że tu na przykład przez plate'y i ogólnie na przykład tu narzędzia, takie różne rzeczy, nie?
A. No dobra, ale Kacper, proszę cię bardzo.
Murowany, wręczony. Myk, cyk, boom, Kasper,
No i teraz, jak totalni szefowie, możemy zakończyć ten odcinek numer 2.
zbroj.
I
Ty, a nie masz diamentów?
są 7 zostało.
Typę je, bo ja nie mam tej. Ja sobie skraftuję.
Proszę. I co? Dobra. I teraz tak, jak totalni szefowie w diamentowych zbrojkach na koniec drugiego odcinka, przynajmniej na moim kanale, żegnamy się i przy okazji zapowiadam, że następny odcinek to będzie już podróż do Netheru, bo mamy obsydian w skrzynkach i teraz już jak mamy diaksety, to po prostu nie zginiemy tak łatwo. W sensie no, w ogóle mam nadzieję, że nie zginiemy.
No.
I właśnie przez to, bo to jest hardcore i nie chcieliśmy tak szybko iść. To co? Do następnego. Yo!